My sme wiedzieli, że dnes nás čeká trudný meč, že budeme grať proti drużynie, ktorá zná grať v pilke, ktorá chce hrať v pilke a vedeli sme, že im nemôžeme dať strefu. I o to sme sa snažili prvú polovinu. Celkom v našej strane to bylo dobre. Z môjho pohľadu sme dostali ľahký gól, no a potom prišlo vylúčenie Mateja, čo v druhom polčase, v druhej polovine to bolo ešte trudnejšie, pretože sme videli, že, jak som mluvil, je to družina, zespół, ktorý zná hrať v piłce, chce grať v piłce, chce hrať, chce kombinovať. Museli sme hrať za nižej v druhej polovine a spoliehali sme sa na kontry a na stále fragmenty a nakoniec sa nám podarilo wywalczyć dobry wynik a za druhú polovinu sú u mne moji zawodníci bohateri.
Co można powiedzieć po takim meczu? To spotkanie ułożyło się na pewno dobrze po naszej myśli. Strzelili, mieliśmy na początku rzut karny niewykorzystany, ale to jak gdyby drużyny nie podłamało. Strzeliliśmy bramkę, wyszliśmy na prowadzenie. Czerwona kartka to jest też konsekwencja naszej gry, naszego sposobu utrzymywania się, rozgrywania piłki. To wymuszało błędy i spóźnienia, jeżeli chodzi o zawodników Sandecji, a w konsekwencji czerwoną kartkę i wydawało się, że w tym meczu powinniśmy dalej strzelać następne gole, tym bardziej, że mieliśmy to wszystko pod kontrolą i tracimy bramkę po prostym błędzie indywidualnym w kryciu, wiedząc o tym doskonale, że Sandecja będzie szukała swoich szans w takiej sytuacji właśnie ze stałych fragmentów czy z kontrataków. Bardzo żeśmy się na to w przerwie uczulali. I w meczu, w którym stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, powinniśmy to spotkanie wygrać, tracimy bramkę, remisujemy i ten remis na pewno jest dla nas tutaj porażką i takim meczem, który po prostu pozbawia nas dwóch punktów ewidentnie na nasze własne życzenie. Powtarzam raz jeszcze, nieodpowiedzialność, bardzo duża nieodpowiedzialność przy stałym fragmencie gry kosztuje to, co nas dzisiaj kosztowało, czyli utratę gola, utratę dwóch punktów i wygrany mecz, który powinniśmy pewnie i spokojnie wygrać. Remisujemy i to na pewno jest w naszym wykonaniu złe i do poprawy.
Dziękujemy. Czy mają Państwo pytania?
Panie trenerze, ten mecz można traktować w kategoriach chyba porażki, bo trener mówi, że straciliśmy 2 punkty, a nie zyskaliśmy jeden.
Ja powiedziałem, że remis dla nas tutaj dzisiaj jest porażką, wyraźnie to powiedziałem. I tak go po prostu odbieram. Spotkanie, które się układa, tak się ułożyło, że strzelamy gola, gramy w przewadze jednego zawodnika i mamy sytuację, może nie jakieś wybitnie stuprocentowe, ale sytuacje, po których powinny wpadać bramki. Wiedząc o tym, że przeciwnik będzie grał z kontry, że przeciwnik będzie szukał stałych fragmentów gry, powinniśmy być zdecydowanie bardziej odpowiedzialni. Jeżeli już dochodzi do takich stałych fragmentów gry, to się zachować powinniśmy odpowiedzialnie. Że jeżeli nie potrafiliśmy strzelić następnych bramek, to przynajmniej żeby utrzymać to jednobramkowe prowadzenie. I błąd, który nam się przydarzył, kosztuje to, co kosztuje, tak powiedziałem, utratę 2 punktów i w mojej ocenie remis na własnym stadionie przy tak przebiegającym spotkaniu to jest nasza porażka.
Panie trenerze, do kogo ma pan pretensje za tą straconą bramkę konkretnie?
Ja muszę to najpierw z drużyną omówić i dopiero będę mógł jak gdyby piłkarzom przede wszystkim przekazać, do kogo mam pretensje, bo mam pretensje i to duże.
Na spokojnie.
Zawodnicy mają jasno określone zadania przy stałych fragmentach gry i muszą się z tych zadań wywiązywać, bo jeśli się ktoś z nich nie wywiązuje, to potem to się kończy tak, jak się skończyło. Dzisiaj my nie możemy w taki sposób tracić punktów, w tak łatwy sposób. Jeszcze w sytuacji, kiedy naprawdę mecz układa się tak, jakbyśmy chcieli. Wiedzieliśmy, że Sandecja to będzie wymagający rywal, bo to jest drużyna, która naprawdę dobrze gra w piłkę i osiąga dobre wyniki, ale mecz naprawdę układał się tak, jak żeśmy chcieli, żeby się układał. No i wystarczył jeden błąd, który kosztuje nas dzisiaj to, że mamy tylko jeden punkt. No to w kontekście tego, co działo się na boisku, nie może nas cieszyć absolutnie.
Trenerze, początek sezonu no nie najlepiej. 4 mecze, 4 punkty.
Ja mówiłem na konferencji przed meczem, że początek sezonu mamy słaby i mogę to tylko teraz potwierdzić, bo na pewno gdybyśmy dzisiaj to spotkanie wygrali, a mogliśmy ten mecz wygrać, to na pewno inaczej byśmy do tego wszystkiego podchodzili. Natomiast to jest początek ligi, ja to jeszcze raz chcę powtórzyć i wszyscy ci, którzy kreują tego rodzaju opinie, czy forują takie stwierdzenia, że ktoś już traci szansę na coś, a ktoś już jest, nie wiem, jedną nogą w Ekstraklasie, to uważam, że jest w błędzie. To się jeszcze wszystko będzie zmieniać, natomiast to nie zmienia faktu, że my musimy przede wszystkim zwrócić uwagę na te rzeczy, które nam się po prostu przytrafiają i które potem kosztują tak dużo, jak chociażby w dzisiejszym spotkaniu.